Witam w kolejnej lekcji naszego kursu z Excela. Dzisiaj zajmiemy się zaokrąglaniem cen. Jest to temat, który jest dosyć często używany, jeśli chodzi na przykład o e-commerce, gdzie cena wygląda jakoś ładniej, a my na przykład mamy właśnie tak jak tutaj w takim przykładowym pliku ceny netto, czyli bazujemy na takich raczej prostych cenach netto, ale chcielibyśmy, aby te ceny brutto były jakieś takie miłe dla oka. No to najpierw zrobimy sobie takie proste przeliczanie, które pokaże nam, jaka jest wartość tego towaru, ale już w cenie brutto. Czyli w tym celu skorzystamy sobie z takiej prostej formuły. Zawartość tej komórki jest przemnażana razy stawkę V A T. No i tutaj widzimy, że cena wygląda tak. Przerzucimy sobie na resztę. No i widzimy, że no, wyglądają tak średnio. Te ceny netto są takie proste, natomiast te brutto już niekoniecznie. Jeszcze sobie tutaj dodamy, aby były tak, jak mniej więcej to właśnie widzimy w różnych cennikach czy na sklepie. No i chcielibyśmy to zrobić jakoś ładniej. I w tym celu utworzymy sobie taką kolumnę, która będzie nam zaokrąglała w odpowiedni sposób te ceny. I teraz jeśli chodzi o Excela, no to mamy takie proste zaokrąglanie, na przykład do liczby całkowitej. Jeżeli sobie tego użyjemy, czyli na przykład jeżeli mamy tak jak tutaj dwanaście trzydzieści, no to mamy wszystko zaokrąglone w dół, ale my byśmy chcieli na przykład zrobić to do ceny wyżej, czyli jeżeli mamy kwotę dwanaście trzydzieści, no to chcielibyśmy mieć kwotę trzynastu złotych. I do tego musimy wykorzystać trochę inną funkcję. Ja może przy okazji pokażę tutaj, jak skorzystać z tego kreatora funkcji, gdzie możemy sobie różne ciekawe funkcje też znaleźć. I my wybierzemy tą zaokrąglania w górę. Jak sobie tutaj klikniemy dwa razy, to nam się właśnie do tego kreatora przenosi. I tutaj wybieramy komórkę, która ma być tą źródłową do wyliczania właśnie zaokrąglenia. Nawet od razu widzimy wynik. Jeśli chodzi o resztę, one są opcjonalne i w tym wypadku no, nie musimy z nich korzystać. I sobie odświeżymy tylko, aby ceny były jeszcze raz przerzucone. Ok, no i teraz widzimy, że są jakby do pełni i załóżmy, że chcielibyśmy jeszcze, aby było z tą słynną końcówką dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, aby to jakoś wyglądało już na cenę niższą. No i możemy skorzystać właśnie z takiego jeszcze dopisku. I dzięki temu mamy troszkę ładniej wyglądające te ceny już w formie brutto, a nie tak jak tutaj w tej kolumnie obok, które są może troszkę mniej czytelne. Jeżeli dzisiejsza lekcja się Państwu podobała, to zachęcam do kliknięcia łapki w górę, zasubskrybowania naszego kanału i jeżeli są jeszcze jakieś pomysły, tematy, które chcieliby Państwo tutaj poruszyć, no to zachęcam do zostawienia tej informacji w komentarzu. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.